Dobrze. No, dawaj, Brusik. Teraz jest Kuba, to najwyżej poprawimy. Słuchaj, masz tutaj półtorej trenera w sumie. No, dasz radę. Zero presji.
Tak?
Wężej, bo się zablokujesz. Znaczy szerzej, przepraszam, szerzej.
Szerzej.
Tak, żebyś sobie pociągnął po prostu wzdłuż. Dupa nisko, lecisz.
Nawet dobrze.
No i ci ten brzuszek wystaje, lekka hiperlordoza, ale ogólnie.
Się cały czas przejść po nogach, po przodzie uda, nie? Po przodzie tego plecowej nogi.
Tylko jak on, wydaje mi się, że nie przyzwyczajony do tego, żeby po piszczelu ciągnąć.
No nie ma takiej mobilności jeszcze, ale się stara.
Już nie mam siły na nic.
Już nie masz siły? A ty chciałeś jeszcze trzy ćwiczenia robić, Bruce.
No. Ja zazwyczaj godzinę ćwiczę.
Gdzie jesteś już?
<laughs> Jesteśmy godzinę 26. Ale to wiesz, no, bądźmy szczerzy chyba. My więcej gadamy i chodzimy niż ćwiczymy. Taka jest prawda.
No jak to na streamie.
Jak na streamie, nie? Nie no, Brusik, wydaje mi się, że wiesz, a powiem ci tak, z 5 kilo bym jeszcze załadował po stronę.
Dawaj Wojtek, teraz ty 100 powtórzeń.
Ja? Nie, no to mi się nie opłaca za bardzo. Znaczy mogę sobie zrobić, żeby pokazać technikę.
Ale zrób tak na maksa, ile dasz radę.
Powtórzę?
No.
Nie, nie, nie. Dzisiaj mnie czeka długa noc. Ja się dzisiaj nie męczę.
To na kluby lecicie?
Nie.
A w sumie brat czeka z piwem, no tak.
Słucham?
Brat czeka z piwem.
No tak.
30 powtórzeń dasz radę?
Oj, myślę, że spokojnie, tylko że szkoda mi ten.
Myślę, że dla niego to ciężar rozgrzewkowy taki mocny.
<laughs>
A, pa jak się popisuje.
No. Musiałem. Nie, nie, szkoda mi energii na to.
Też tak dam radę jak ty.
Tak? No to dawaj.
Chyba. A jak to zrobiłeś? Pokaż jeszcze raz.
Zarzuciłem sobie. Trochę jak snatcha.
Mogę spróbować? Przy tej wadze?
40 kilo na snatcha.
No karnet masz na siebie podpisany, ty bierzesz za siebie odpowiedzialność.
No o właśnie, dobrze powiedziałeś. To ty bierzesz za siebie odpowiedzialność, Bruce.
No, spróbuję tylko. Jak będę wiedział, że nie dam rady, to tak i co dalej?
Dobrze. Dawaj. No i zarzucasz sobie jakby na barki. Nie o kurdzie.
Aha.
No śmiało.
Nie dam rady.
<laughs> Może nawet lepiej.
Ale na 30 bym dał radę chyba.
Oho, zaczyna się.
Nawet nie ma co tłumaczyć.
Dobra.
<laughs> Nawet nie ma co tu. <laughs> No tak, no tak.
No, to odłożę to.
Nie, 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 Bruce.
Pa jak?
Patrz jak jedną ręką. A martwego to ledwo co robi, nie?
Ty.
Nie, Bruce, ty udajesz. Rób to. No nie, no ty się wygłupiasz.
No trochę pod publikę.
Ja, Brusik by tu pewnie 200 kilo walił, a on się boi, kurde. Nie no. Jedną ręką. No to Bruce, nie masz teraz wytłumaczenia. Ładuj dwudziestki na obie strony.
Jak dwie.
No dwie dwudziestki. 20, 20 i robisz martwy.
Albo dołóż po dyszce, nie?
Albo no, nie, nie.
Nie, ja już
Tak się popisuje.
Żeby wyglądało tak dobrze.
Tak się popisuje.
Nie, już wykorkowany jestem.
Poblokowany?
Wykorkowany.
Aha. Nie no, Bruce, słuchaj. Nie wracamy do domu, dopóki nie dołożysz po dyszce. Jeszcze.
Ja ci nawet powiem ci tak, nawet nie musisz daleko chodzić, one tu są. Tutaj zobacz. Słuchaj, mam nadzieję, że po dzisiaj Bruce dostanie nowo znalezionej motywacji i zacznie sobie normalnie już znowu trenować, bo nie wiem, czy wiesz, on powiedział, że to jest jego ostatni trening, że on po tym kanceluje karnet. No, no.
Oj.
Brusik, jak to?
Bo nie mam po co chodzić na siłownię.
Czemu nie masz po co? Ale jak nie masz po co? Ale ty wiesz na przykład, że już będziesz chodzić nawet 3 razy w tygodniu, to to jest te, powiedzmy, no nie wiem, na jednym treningu spalisz 200-300 kalorii, no to w ciągu tygodnia to jest dodatkowe, no, to powiedzmy, że to jest to 900 kilokalorii w ciągu tygodnia, które pozwoli ci troszeczkę więcej schudnąć.
No tak maksymalnie, jak siłowy to słabo spala, nie?
Jeszcze jak dorzucisz cardio.
Ale właśnie trzymam wagę, którą chcę mieć już od tygodnia.
Mhm.
No.
No to jak trzymasz wagę, no to chyba jak dołożysz jakąkolwiek aktywność, to schudniesz, prawda?
Ale nie chcę już schudnąć. Chcę mieć 79-80.
Powiedziałeś, że chcesz, żeby ci brzuch zniknął.
No tak, ale to jest dieta, nie siłownia, nie?
Czekaj.
Ale Bruce, ale jak to jest, chcesz pozbyć się brzucha, nie chudnąc, nie?
Czekaj. No właśnie, o co tu chodzi?
Fizjologię chcesz zmienić?
No chciałbym mieć chociaż lekko widoczny sześciopak. Tak minimalnie.
No. A co byśmy powiedziałeś, że nie chcesz zrobić?
To Biedronka jest niedaleko, ale... <laughs>
<laughs> Widzę chyba, że już mierzysz jego zamiary, <laughs> tak? Okej, dobra. Nie, nie.
Ale nie no, ale tak szczerze, no to...
No. No, wytłumacz. Kuba, może ty mu wytłumaczysz.
Jeśli chcesz zrobić rekompozycję, no to albo musisz po prostu ćwiczyć, no albo musi się cud stać, nie?
<laughs> Na co już za późno, stary.
Dwie opcje.
Więc musisz po prostu...
Ja i tak jestem zadowolony.
No nie no, jest o wiele lepiej, ale wiesz, żeby to miało ręce i nogi, w sensie jak serio chcesz rzucić z brzucha, no to nie ma czegoś takiego, że ty nie schudniesz, a ci brzuch zniknie, nie?
A weź się cofnij ładnie pod ścianę.
No automatycznie jak ubywa ci trochę ciała, no to jest ciebie mniej, nie?
No.
No a ta część to nie jest powietrze.
A mogę zniknąć nawet?
Widzisz, taka z nim rozmowa, Kuba.
Nie no, żartuję sobie trochę.
<laughs> Taka z nim rozmowa.
Da, to tą wagę to...
Dobra, Brusik, cofnij się, wyprostuj. W sensie do mnie prosto. Stań.
Co?
A bo dobra, możesz tak. No dobra, niech będzie.
A co, krzywo stoję?
Nie, spoko, po prostu chciałem, żebyś się cofnął, żebyś ten. No, lecisz. Ło!
No tylko szerzej ręce daj sobie.
No.
Nie dam już rady.
No nie, no po prostu zrobiłeś 4 razy i powiedziałem, ty masz zapas jeszcze na 6 powtórzeń, a ty mówisz, że nie dam już rady.
Nie mam już zapasu na nic.
Nie masz już, nie masz.
To jest mój limit.
Poddałeś się. Wiesz co, mi się wydaje, że po prostu u niego wybiło to 1,5 godziny i Bruce już ma dość.
Nie, ja mam tak, że jak ja ćwiczyłem na siłowni, tak mi się męczyła jakaś partia ciała, robiłem inną, czyli na przykład nogi. I nogi sobie robiłem czy coś przez pół godziny i później miałem więcej siły i robiłem znowu te.
W sensie, no spokojnie miałeś zapas, tylko sobie odpuściłeś, nie wiem, czy po prostu masz mały próg bólu, czy po prostu się jakoś nie chce, o tak.
O, o. Kuba, you're on to something. Wydaje mi się, że w dobrym kierunku lecisz z tym małym progiem bólu, bo Bruce nie lubi się przemęczać. On lubi dawać się 100%, ale do momentu, aż jest łatwo.
Nie.
Jak się robi ciężko, to Bruce nie lubi.
No i to trzeba by było zmienić, nie?
Może tak jest.
No tak.
No w skrócie, jakbyś miał jakiś serio cel, kuźwa, No nie wiem, no wiem co było, ale nie będę mówił na streamie, bo wiadomo. W sensie wiesz, o co mi chodzi z Szymonem.
No.
No to by było od razu inaczej. Albo kurwa musisz się zakochać i musi cię laska rzucić, no nie wiem.
O, wow.
Ale tego nie życzę, bo tego się nie życzę.
Ale powiem ci, że powiedziałeś teraz największą prawdę w życiu, nie?
No.
Prawdę powiedziałeś.
Słuchaj, ja sam wiem, jak zaczynałem. <laughs>
<laughs> A to dlatego taka forma siedzi. O kurwa, to musiała nieźle skrzywdzić. No Brucik, sam słyszałem.
Nie no, los mnie bardziej skrzywdzi, cukrzycę mam.
O kurde, a to już nic.
Nie, spokojnie, to jest dystansik mam.
Tak?
Co jest śmieszne, uwaga, zdiagnozowali mi cukrzycę 1 kwietnia, prima aprilis.
A dopytywałeś się, że to żart?
No kurwa moja mama, nie? <laughs> Miałem wtedy 2 lata, więc ciężko, żebym dopytał pierdolę.
<laughs> A, okej, dobra, to szybko.
Ale <clears throat> no, mam cukrzycę pełnoletnią.
O kurde. Kurde, to w takim razie no... Trochę unlucky start bym powiedział, ale zobacz, to jak odwróciłeś to wszystko, nie?
Czyli
No prosto.
ty zastrzyki robisz sobie przed jedzeniem?
Nie, znaczy, no mam jakby tą pompę, nie? Mam w nodze...
Ty masz pompę normalnie cały czas podłączoną?
No tak, no gaci nie będę wiadomo zdejmował, ale po prostu mam, wiadomo o co chodzi.
Nie, nie zdejmuj.
Ale co masz?
Ale no mam tutaj taki wenflon jakby wbity z igłą taką metalową. Małą, bo bodajże to jest chyba 5 mm mam, ale
Ale w ciele czy
No tak, bo musi mieć cały czas
cały czas mam w ciele.
w
podłączoną.
Jakby to jest moja sztuczna trzustka, nie?
środku?
Ten wężyk to jest po prostu, on mi doprowadza...
Aha, ja myślałem, że to masz do...
Zobacz.
Nie, no ja mam i to wchodzi w gacie, ja mam tam tutaj podłączone do nogi, do uda i to mi podaje insulinę, nie?
O kurde.
Ja sobie dawkuję ile muszę, bo ja muszę sobie przeliczyć wszystko, co...
Bo on musi cały czas, bo po prostu jego organizm tego nie wytwarza normalnie.
No.
Ja też mam wysoki poziom cukru.
Nie, Bruce, dobra. <laughs> I zobacz, kurwa.
Nie, ja ci powiem, ile mam i powiedz, czy to jest tragedia, dobra?
Ja. Ej, ale słuchaj, poczekaj.
Bo się pewnie znasz na tym.
Ale kiedy to mierzyłeś i w jakich okolicznościach?
Z rok temu.
Ej, powiem ci, Kuba, ja miałem nadzieję, że go...
Kurwa, jak rok temu, to to mogło być po wypiciu coli i tak dalej, możesz mieć wyższy, nie?
90 miałem albo 87.
<laughs> Bruce, to nie.
Bruce. <laughs>
Co?
Ej, ale zobacz, ja myślałem, że go zmotywuje twoja historia, wiesz, że 2 lata, stwierdzona cukrzyca, cały czas musisz mieć, wiesz, podpięty się pod insulinę. Ja myślałem, że go to zmotywuje, a on, no ja też czasami mam wysoki cukier.
Nie no, Bruce to jest akurat serio idealny wręcz, jeśli chodzi o twój, <laughs> od zdrowego człowieka praktycznie. Znaczy może to 80-90 to jest lekko poniżej nawet, ale to mogło być, nie wiem,
Tak, tak. No.
Bo ciekawy jestem.
po wstaniu cokolwiek mogłeś mieć, nie wiem, po lekkim wysiłku, nie wiem jak, w jakich okolicznościach, ale jest to raczej okej, organizm się też dostosowuje, nie?
Rozumiem. A w twoim przypadku jaki masz poziom cukru?
No taki, jaki sobie sam osiągnę przez dodawanie insuliny mniej więcej.
Bo on jakby jego organizm nie produkuje insuliny, dlatego musi się
Ale powiedzmy, jakby byłoby źle, to powiedzmy, ile by było.
No moje dobre zakresy są od 90 do 140 mg na decylitr, nie? Czyli po prostu miligram, no powiedzmy od 90 do 140 po prostu.
Okej.
Czyli w takich zakresach też jakbyś był Bruce, to też jest okej.
Bo okej, rozumiem, bo ja.
U zdrowego człowieka to jest raczej zwężone Powiedzmy takie, no nie wiem, dajmy 80, 120, 110, nie? Lub lekko nawet do 90 powinno być, według niektórych. Zależy kogo teraz pytasz, bo się
Także generalnie, Bruce, jesteś zdrowy, nie szukaj wymówek. A teraz zrób jeszcze jedną, zrób jeszcze jedną serię.
Nie, wiem. A nie, ja nie szukam wymówek. Zrobię zaraz. Tylko mój wujek miał cukrzycę i on zawsze przed każdym posiłkiem po prostu sobie robił zastrzyk.
Jak zaraz?
No tak, bo peny to są takie strzykawki, jeśli ktoś nie ma właśnie tej pompy, to musi sobie podawać to
No, znaczy generalnie, tak.
Czyli...
tak mechanicznie, nie?
Okej.
Kuba, wiesz co, nie wiem, czy ale to już mu to tłumaczyłeś, tylko że Bruce zapomniał.
No nie.
<laughs>
Nie, słuchaj, ja przez całe życie to tłumaczę, więc dla mnie to jest jak dzień powszedni, nie?
A, rozumiem, to już jest przyzwyczajenie, tak?
No, wiesz, jak ktoś nagle ma jakieś pytania jakoś w rodzinie, to się pyta, nie? No, przez te 19 lat, jak mam chorobę, no, 19? No to wiesz.
Ale to w ogóle ciekawe, że ja jestem ogólnie pełen podziwu, bo to jest straszne utrudnienie, szczególnie jak ćwiczysz na siłowni. Bo to jednak musisz...
Znaczy wiesz, da się wszystko zrobić, jakby... Ja to, co chciałem, czyli dostać się na Mistrzostwa Polski, dostałem z cukrzycą jako pierwszy cukrzyk i to mi wystarczy.
Bruce, powiem ci...
Zobaczę coś.
Ej no... <laughs> Powiem tak, ja mam nadzieję, że Bruce'a to zmotywuje, ale znając jego podejście, to on będzie raczej szukał, wiesz, będzie szukał bardziej na zasadzie, może ja też mam cukrzycę.
Ale ja nie szukam wymówek. Ja serio. Nie szukam wymówek.
No to pierdol to.
To rób.
Ale nie mówię o teraz, tylko...
Jak dojdziesz na ławę do WK, to też to samo możesz mówić, nie?
Właśnie, ej, czemu twoim celem nie jest pójść na ławę do WK?
Bo nie mam takiego celu.
Ale to właśnie wyznacz go sobie.
Ale... Nie mam takiego.
No okej.
Serio. To trzeba po prostu mieć, wydaje mi się.
Znaczy...
Dobra, to followujcie mnie, Gemzi podkreśnik MZ, dostaniemy się do Gemzi podkreśnik MZ.
Jeszcze jak, jeszcze jak? Okay. Kurde, nie mogę dać sobie łatwiejszego do wynalezienia?
No mam też trenerski.
<laughs>
<laughs> Tam jest łatwiej.
Biorę
Tam jest łatwiej.
Tam jest łatwiej.
10%.
Co, masz trener Jakub?
Nie, cukrzyk dietetyczny.
O, okej. Dobra, Bruce, cofnij trochę bardziej tutaj, wykręć, bardziej pod ścianę. Jakbyś chciał być prosto do ściany. O, ej, super. Dobra. To co, lecisz?
Podniosę raz.
No jak raz, Bruce przynajmniej 4. Pokaż, że masz próg bólu wyższy niż dziewczynka.
4.
No. No, 5 będzie okej.
To może 8.
A może ile dasz radę, co? Pokaż, jaki jest twój, wiesz, próg bólu. Ile jesteś w stanie dać 100% siebie.
No dobra.
Daj siebie 100%. Tak, lecą? No to zajebiście. Weźcie widzowie, zlinkujcie jego, w sensie Kuby. <laughs> Jego.
Prostuj plecy, blisko siebie, blisko nogi.
O kurde, właśnie.
Nie.
Ja, nie no Bruce. Powiem tak, nie dość, że fatalnie technicznie, to jeszcze zrobisz 3 powtórzenia.
Mi się w głowie kręci.
To co, kończymy na dzisiaj?
A jadłeś coś przed?
Właśnie.
Jedną tortillę z
Jedną tortilkę.
Tak jak myślałem.
kurczakiem.
Nie jest najgorzej, bo tortilla z kurczakiem nie brzmi źle.
Słuchaj, to przynajmniej nie była pizka, nie?
Tak, no, albo KFC.
Albo KFC, także tak jest progres.
Zostawiliście jakiegoś followa?
No, właściwie zlinkujcie.
Zegarek mi wibruje, więc tam.
No to bardzo dobrze. Zlinkujcie widzowie ten. O, jest, super, dzięki Navy.
Dzięki, dziękuję.
Bo łatwiej kliknąć niż wyszukać, nie? Nie no, Kuba należy się za to, że siedzi z nami, więc wiesz.
No jasne.
Nie no, ja czerpię radość z tego, przyjemnie się siedzi.
Przyjemnie się siedzi, nie? Tylko żeby jeszcze Bruce wiedział, co robi i faktycznie się starał.
No.
Ale bym tak umarł ze śmiechu, jakby ktoś tu tak teraz podszedł i powiedział, słuchajcie, kiedy kończycie na tojowe, bo już godzinę czekam.
<laughs> No to nie byłoby śmieszne, ale spokojnie, myślę, że tej jednej sztangi raczej.
Nie no, wiedział, że tu ktoś jest, więc spokojnie.
No.
Nie no.
Dobra, Brusik, krótka piłka. Idziemy jeszcze na TRX-y czy koniec?
No bym poszedł, tylko halka jest zajęta.
No, aha, jest halka zajęta cały czas?
To znaczy...
Salka chyba jest, znaczy tam są na zajęcia, nie? Ja i boksik się tam chyba szykuje, więc może być gorzej.
Aha. No to możemy na przykład albo wiosłowanie na maszynie.
Możecie sobie, jeśli chodzi, no bo chcę też australijskie podciąganie, no to możesz sobie zrobić na sztandze przecież.
O, w sumie racja, no.
No tutaj na Smithie, jeśli to, ale to nie wiem, czy żeby ludzi nie filmować, ale to można sobie tak naprawdę jakoś
Mhm.
Nie no, ja wolałbym na
tam na Smithie, nie?
Ale to jest to samo, Bruce, praktycznie.
tych takich.
No.
No dobra, troszeczkę TRX-y są łatwiejsze, możesz się podciągnąć do góry i tam ta krzywa siły jest trochę inna.
No masz możliwość rotacji, nie?
No.
Możemy zakończyć w sumie. Ty pójdziesz do brata?
Tak? Dobra, to może, no w sumie nie, bo godzina 40 jest, dobra. To
Ja nie wiem, czy jakoś...
Koniec streama.
będziemy kończyć chyba, niestety.
Ja nie wiem, czy...
Musisz się zająć prawdziwą pracą teraz, nie możesz z nami
Nie no,
Jak na
siedzieć.
muszę się zająć kolacją moją, czyli wracam do domu.
A. Aha, wracasz do domu.
No tak, no bo klient mi nie podeszedł, no czyli zostałem, widzicie, to...
A to ty już w nadgodzinach z nami siedzisz.
Tak, nad godzinę.
O kurde.
<laughs> Nie no, pół godziny to czekałem, aż mi napisze, to będę miał jasną odpowiedź, czy przyjedzie, czy nie, ale nie, no spokojnie.
<laughs> Znaczy sobie. Aha. A rozumiem. Ej, dobra, no to co, Brusik? To co, żegnamy się, tak?
2 miesiące przerwy i że schudłem, ja jestem zadowolony z dzisiaj.
A wrócisz na siłownię?
Możesz go co, nie wiem, miesiąc sprawdzać.
Ej, no, ej, Bruce, zrobimy tak co miesiąc?
Karnetu nie anuluję.
Dobra, ej, to co, co miesiąc się widzimy?
Co miesiąc robimy trening wszyscy razem.
<laughs> Wszyscy razem, dobra, jestem za. Bruce, co miesiąc.
Co miesiąc.
Mamy to na streamie.
Zobaczymy.
Co?
Mamy to na streamie.
Jestem świadkiem, ja
Ale ty będziesz co miesiąc?
Tak, przetnij.
przetnę.
Ty będziesz co miesiąc w Poznaniu.
Tak, co miesiąc robimy stream siłowni. Ale taki, dzisiaj było opierdalanie się, żeby nie było. Dzisiaj było opierdalanie się, ale za miesiąc robimy już normalny trening. Ej, Kuba, nie chciałbyś na czegoś rozpisać? Taki trening, wiesz, bo to będzie bardziej taki, wiesz, nie taki normalny, bo to, co on będzie robił, to mogę ja mu rozpisać, takie, żeby po prostu w tygodniu miał.
Możemy coś się pobawić w kalistenika.
No właśnie, no, takie, wiesz, bardziej sprawdzanie.
Ja trening mam od Aleksandra na telefonie.
Aha,
Swój plan treningowy mam.
Zależy, jak będziesz chciał ćwiczyć, nie?
no właśnie.
Bo coś tam może...
No właśnie.
Ja robię Arnoldki, TRX-a, wyciąg, płaska nogi, martwy ciąg, ślizganie na ślizgaczach dupą.
Mhm. No. Aha. Fajne w sumie. Dobre, fajne ma te ćwiczenia. Takie bardziej funkcjonalne.
Że masz nogi i musisz się...
Aha, no uginanie po prostu nie?
Nie, funkcjonalny trening jest spoko. Właśnie o taki bardziej mi chodziło, wiesz, właśnie możemy coś kalistenicznie pomyśleć, jakieś właśnie to stawanie na rękę było spoko, nie? Dobra, żeby nie zajmować już. Dzięki, Kuba.
Dziękuję również.
Fajnie było.
Dzięki.
Dziękuję, dziękuję.
Dobra, to proszę tylko zabierzemy sztangę, a ja już tutaj streama będę kończył. Dobra, Bruce, pożegnaj się ładnie jeszcze.
Da, dzięki, mam nadzieję, że się podobało.
Zostawcie też u mnie followa na Instagramie.
<laughs>
aleksander.kardaś, dzięki.
No elegancko. Dobra, czat, mam nadzieję, że fajnie było. Pamiętajcie, co miesiąc tutaj będziemy robić trening z Aleksem. Także.
Już widzę, jak Wojtek przyjeżdża co miesiąc.
No tak, tak? Nie, ja powiem, ale stary, ja przyjadę. Co miesiąc.
Jak ludzie się będą gromadzić, to...
No. Nie ma opcji. Dobra, lecimy. Trzymajcie się, papa. Pa.